Klasyczna historia, czyli klasyczna blokada, ale nie klasyczne zakończenie. Otóż zablokowano człowiekowi rachunek bankowy, jednemu z bardziej lubianych kantorowców tutaj przeze mnie, i klasycznie złożył zażalenia na te blokady rachunków bankowych. No, w tym wypadku akurat zażalenia nie zostały uwzględnione, ale tak się zdarza, tak jak często mówimy, zażalenia są składane po to, żeby przedstawić tą argumentację do sądu, żeby nie dostać zarzutów karnych i żeby mieć większą szansę na to, że po tym, jak zakończone zostanie postępowanie przygotowawcze, to właśnie, żeby do kantorowca zostały zwrócone środki fiducjarne. No więc na sam koniec zwracane są środki fiducjarne w tej pierwszej sprawie. To jest pierwsza sprawa, jak to się udało, i zostały zwrócone razem z odsetkami. Możecie sobie tutaj zobaczyć postanowienie dotyczące umorzenia i w związku z tym jest tam wskazane, że przyznaje się odsetki i też potwierdzenie przelewu na kolejnym slajdzie. Możecie zobaczyć, że faktycznie prokuratura tutaj przesłała te odsetki. Odsetki w skali roku wynoszą 10,25%, ale lepiej, żebyście zapamiętali, że wynoszą około 10%, bo w ostatnich miesiącach bardzo często te odsetki się zmieniają. Także nie da się uzyskać odszkodowania wedle mojej praktyki dotychczasowej bezpośrednio z banku za blokadę rachunku. O tym był już inny film, ale jak widać, odsetki mogą być uzyskiwane, więc w przyszłości, jak będą jakiekolwiek sprawy z blokadami rachunków bankowych, to też można tego użyć jako argument w pismach do prokuratury, że po prostu będziecie się domagali tych odsetek i to może zmobilizować prokuratorów albo żeby jednak te blokady uchylić samoczynnie, niektórzy prokuratorzy tak robią, bądź też sądy coraz częściej uwzględniają te zażalenia, albo też zmobilizuje to prokuratorów do tego, żeby po prostu jak najszybciej te postępowania przygotowawcze zamknąć. O ile blokada jest na kilka tysięcy złotych, no to faktycznie te odsetki nie będą wynosiły wielkiej kwoty, ale mamy blokady nawet na kilkaset tysięcy złotych. Tutaj niestety jedna ze spraw pani Małgorzaty, gdzie naprawdę ta blokada była bardzo, bardzo duża, dlatego trzeba jednak brać pod uwagę te odsetki, że mogą być czynnikiem mobilizującym dla sędziów i dla prokuratorów.